Hej, cześć, siemanko, witam was w kolejnym odcinku z Brawl Starsa. Możecie zostawić łapkę w górę i subskrypcję z dzwoneczkiem, żeby nie przegapić filmu. Też subskrypcja jest za darmo, więc polecam to zrobić. W każdym momencie możecie to zrobić, osubskrybować. Zrobimy tak, że wbijamy na kiełka na 15, no. Nie mogę się wysłowić, a później gramy, później oglądamy TV. No, Brawl TV oglądamy, Brawl Talka. Żeby zobaczyć, jakie prasy są dobre. Żeby mieć El Primo na, no, na top. Top być El Primo, być top El Primo. O, bo, o, ale mnie bije, ten dynamit. Co jest? Ła. O, o, ła, ła, ła. Trzeba go wyjaśnić, bo psuje mi rozgrywkę, co jest w ogóle? Co jest? Ła. Nie boli, no co jest? To nie tak, że to był bot. To nie tak. To nie był bot. To był jakiś progres w ogóle, wytyfy. Czemu tacy w ogóle są? Ojajaj. Uuu, ojajaj. Dobra, lecimy, kolejna rundka. Lecimy, hop. To jakiś cel kupi. Trzeba go rozwalić teraz. Nie trafiłem. No nie trafiłem. Ła, ła. Jak mnie to boli. Aha, łatwo! Ha, ha, ale no. <laughs> A, łatwo z typem. Co sobie wyobrażał? Kidosek. Dobra, rozwalamy to. O kurna, kolejne wiadomości jakieś. Mogą mnie, mogą mnie. To jakiś kiełek. Jakiś scout. Jestem kiełek. Nie, nie. O! No dobra. Co mogę powiedzieć? Cięcie? Pip. No już jestem. O, nie, gramy. No nie, no nie wiem, nie wiem, no. To jest sprawiedliwość. Gdzie jest sprawiedliwość? Jakiś burz na mnie, no. Wy. 0, 3. Tak się, tak. 3, 3. Walę to. Ja będę kampił w krzakach. Będę kampił, będę kampelem. I co? I co? I co ci do tego? No, i co ci do tego? Co ty kampie? Jestem taki słaby, że muszę kampić. I no. Na bele jednego. Bo na czymś muszę żyć. O, ale małe, ale małe. Jakiś kształt przypomina, wytyfy. Nie no, zabije mnie no. Ła, proszę nie, proszę nie. A, rozwalę cię. Ty mały srolu. Ty gargamelu. O, chodź tu. No, łatwo.
Peppa Team! Co tu jest? O, o, ale łatwo. Nie, typo. Wywalaj, wywalaj spod mojej farmy. Moja farma, moja farma. Moja farma, haha. Tutaj jakiś baś jest w ogóle. Ła. Nie, zostaw mnie, zostaw mnie. Tutkę, tutkę mi rzucił. O to za... Ła, aha, dobra, ginę. No trudno, chociaż miałem trzecie miejsce. Co? Ja też miałem trzecie miejsce. <clears throat> Co za dźwięki? Dobra. Lecimy, lecimy, dur. No. Eł. Eł, eł, eł. Jaki kształt, ale dziwny kształt, wytyfy. Co to wam przypomina, wytyfy? Nie no, bo nic nie przypomina. Dobra, nieważne, jak coś to nie widzieliście tego. <laughs> Jak coś to nie ode mnie. <laughs> No co jest? Ale mnie przyciągnął. Widać, że ma duży ciągnik. O, co jest? Co mnie wywaliło? Dobra, za bardzo dźwięki wydaje jakieś dziwne. Muszę troszeczkę się pohamować. <laughs> Proszę nie, zostaw mnie. Nie no, czemu mi chodzi sama? O, dobra, łatwo z tobą. O nie, ten mnie zabije, gaz. Gaz, gaz, go, gaz, gaz, gaz. Idź sobie. Nie no. A, nie, co jest no? Dobra, zmienię postać. To jest naprawdę jakieś siwe jakieś. Dobra, biorę Barona.
Satisfaction guaranteed. Your tears fuel my love.
Przewyższyć go? Nie, to jest to. Albo zmiana planów, dobra. Wbijam buza na 20. No, zmieniamy plany. Bo to, no, nie idzie wbijanie 15 rangi. W następnym odcinku będę wbijał 15 rangi. Bo, no, ciężko. B. O, co jest? Ja sobie tu ulta będę nabijał na nim. Łatwo, łatwo. Chodź tu. Chodź. Jak to tam się mówi do selfów? Self. Potato. Potato. Nie? Dobra, nie ma. Nie ma, się skitrał, chłop. Młody się skitrał. Dobra, idziemy. Idziemy pod niego. Żeby ulta naładować na nim. O, dobra, mamy go.
No nie, no nie wiem. Piąte miejsce chyba. Dobra. Chociaż to. Ja w ogóle muszę wbić, żeby to wbić. A, 32. No to troszeczkę więcej. Już sobie wyobraź. No i co mi jakieś SMS-y znowu przysyłają? Dobra. Musiałem na szybko odpisać. Jakby wy tego nie widzieliście, bo na drugim telefonie sobie odpisałem. No, no. Dobra. Znowu mi przychodzi wytwy. Co on robi? Ojej, oj. Ech, dobra, lecimy. 7 minut, aha. U, Sandy, Sandy. Ale tu jakiś typo był.
That's a warning!
Tu jest jakiś typo. A, Genie. Fajnie, Genie. Genie, Genie. Nie, team Genie. Co robi? A, team, team, team. Team Genie, Genie, no. No Genie, no, WTF. Jesteś lamusem. Znaczy, co? Czemu mi w ogóle pucharki odjęło?
Another day,
WTF. Czy no, za dużo używam. Nadużywam WTF. Dobra, nie wiem teraz kogo wbijać.
Just wouldn't listen.
No chyba go. Dobra, nie będzie, że go będę wbijał. O jest, co jest, kurna, jakiś minutik.
Stupid suit!
<laughs> Jaki lamus. Nawet mnie nie trafił. O, siema. O, siema. Idę do ciebie.
Stop it. Stop it, man. Ała, man, nie, nie, man. Nie możesz. No i czemu mi bije? Ale on jest taki. Co za borowiczek, no. No chodź tu. Chodź tu, borowiczku. No i co teraz? No i łatwo. No, wiadomo, po co mnie biłeś. <laughs> Co myślałeś? To, że ci rodzice biją, to że co? No kurna, co jest? Co minutę będę włączał to. No nie, no jaki. No ty jesteś taki. I czemu? No mógł go zabić, a zabił mnie. No i fajnie. Jeżeli ten czas mi się jeszcze raz włączy. Za 30 sekund się włączy. No nie, no. Czy będziecie przygotowani? Kurczę. Czekajcie, sobie przyciszę to. Ten dzwonek. No. O, żeby was tutaj uszy nie bolały. Czy co tam macie? Dawaj, dawaj, chodź tu. Dawaj, chodź tu. Wiesz, od czego teraz o to chodzi? Zaraz się pewnie włączy. Ojej. Tak, wiedziałem. Dobrze, że mi tylko telefon brzmi. Ja go będę trzymał, żeby sobie ulta naładować.
Rule violation!
Nie gram w grę. Dobra. Ała, ale ping, ale ping. A boli, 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 boli mnie. Ten ping boli, boli, boli mnie. Hej, boli, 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 boli mnie. Co jest? Czemu on mnie bije? A to zgiń. No i trudno. <laughs> Dobra. O, lag, lag, tak, ping, WTF. To, że mówię WTF już. Dobra, jednak nie wbijemy w dzisiejszym odcinku. Idziemy oglądać Brawl TV. Dobra, zaraz będziemy. Pip.
Dobra, nie wiem, już trochę to wyszukuję i coś nie idzie. Nie wiem, będę cały czas czekał. Więc no. Pip. Dobra, wstałem mnie do meczu, będziemy komentować. U, na żywo. U, piękny tik. Dobra. To jest ticzek fajny. I Neptula. Jakiś taki. 400 w ogóle. 400 oglądających jest. To dosyć dużo. Tam B obok. Obok też. Ile tików w ogóle? Tyle tików. No w sumie mapa tika jest, więc w sumie się nie dziwię. A, to też dużo da w sumie. To będzie wiadomo, co jest teraz też dobre jakby. I tik na pewno jest dobry na tą mapę. No i kurna. Dobra, zaraz to wyłączę. Tutaj widać tego tika naszego, co z Leonem walczy. Chyba go zaraz pokona. Wszyscy mają chyba 11 moce. Jeżeli dobrze widzę. No chyba tak. Ej, nie, jeden ma 10 chyba. Chyba że nie ma tego tyle względu. No i tutaj się biją, nie teamują się w ogóle. W ogóle z Owonem, a tam wszystko pekami. Się w ogóle biją. Dostał tak, Leon dostał. Trzech tików. Nie, czterech tików. Leon czterech tików. No, to może być bardzo fajna rundka. Tiki pewnie wygrają. O, tutaj Leon już zabił. No, tutaj. Oj, ten co zero porobił. Zatrzymuję to. O, no i dead chyba. No chyba Leon wygrywa. Leon wygrywają. Tak, Leony wygrywają. No i GG. Team Leon. No trzecią rangę. Chłop 0 punktów dostał. Jaki? No jaki typo. Za trzecią rangę. Chłop 0 punktów dostał. Nie wiem, co jest. Nie wiem, jak to się możliwe. O, dobra, kolejna gierka. Teraz do tej mixta, do tych stref, gorących stref. No. U, jak robi, jak leci chłop. To jest dobry team, to jest dobry team. Czuję, że niebiescy wygrają. Niby czerwoni też mają dobry team, ale No, niebiescy mogą być lepsi. Bo tutaj ten, który nawala na daleko, bo który może być bardzo przydatny i Penny, która no umie zadać damage. Jeszcze jaki ult. Ten ult może dużo zrobić. Zastunował, dobra. Walnęła Penny. No jej ten klon. Nie ma ucieczki. Ginie. No i zginął. Zginęła ta. Tam walnął w klony, ta ult. Ult robi. Ult wszystkich robi. Jak w ogóle szybko leci ult. Chyba ma ten Star Power. Chyba że ogólnie tak szybko leci. Chyba nie ma Star Powera, że szybko leci ult szybciej. I tam walić co? Ten jak robi. Jak robi. Oj, oj, oj. No, to jest bardzo wyrównane. Tutaj widać, że bardzo wyrównane. To będzie ogólnie ostatnia już tutaj runda. 5 minut to będzie trwało. Dobra. No już chyba wygrywają. Tutaj bardzo dobra pozycja. Próbują z całych sił tutaj uderzać na przeciwników. No ale chyba po tak wygrają. No i koniec. A nie, bo to... Uuu, bo to w ogóle ta Liga Mocy to jest. To jeszcze zaczekamy, żeby skończyli. Jeżeli czerwoni wygrają, to naprawdę... Naprawdę wow, jeżeli czerwoni wygrają. A nie, bo to inna teraz. Tak, chyba do innej gry mnie wczytało w ogóle. No to dobra, no to... Na pewno zapraszam was do no, kanału drugiego, gdzie nagrywam Robloxa. No i co, możecie zostawić łapkę w górę, subskrypcję. Dzwoneczkiem też wyślę link tego. Link wam wyślę do klubu i do kanału w opisie będziecie mieli. Pa, pa!